Witamy Państwa z padoku, a naszym gościem jest czołowa polska amazonka Karolina Kamińska.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Karolina Kamińska, która jest, można powiedzieć, człowiekiem orkiestrą, bo jeździ na koniach, trenuje je, kupuje, hoduje. Jest, w tym roku urodził się jej pierwszy źrebaczek. Dzisiaj zobaczymy ją w serii Women Power, ale za chwilę, Karolina, pojedziesz na Amperze, to jest trzyletni ogier. On do tej pory jeszcze nie biegał, debiutant. Powiedz, jak spisuje się na treningach i jaki to jest koń.
Na treningach jest porównywalny do konia, który debiutował w zeszłym tygodniu Majkiego. Ma troszkę trudniejsze zadanie, bo biega już z końmi bieganymi, ale jesteśmy dobrej myśli.
Media społecznościowe obiegła wasza super sesja e, zrobiona specjalnie przed Women Power. Wielu kibiców jest zachwyconych. Powiedz, jak wyglądała? Była trudniejsza niż jazda w wyścigu?
Dla mnie była trudniejsza, bo z reguły staram się skupić na koniach i wykonywanej pracy i nie szukam obiektywu, żeby błyszczeć, tylko po prostu robić swoje i poprawiać się.
Często startujesz w gonitwach Women Power, one mają jakieś specjalne znaczenie, lubisz je? Między wami chyba jest taka fajna, zdrowa rywalizacja.
Są fajniejsze, bo dziewczyny są bardziej zawzięte i naprawdę rywalizujemy za wszelką cenę wtedy.
Ci, którzy nas od niedawna oglądają, pewnie są zaskoczeni, że dziewczyny wygrywają tak dużo gonitw. Właśnie pokazywaliśmy, jak Holly Doyle wygrała Oaks we Włoszech w ubiegłym roku francuskim. Mamy też Rachel Blackmore, która wygrała Grand National, a więc radzicie sobie w tym sporcie świetnie z facetami.
Staramy się przede wszystkim i cieszymy się, że w końcu trenerzy nas bardziej zauważają.
Dzisiaj w Women Power pojedziesz na koniu El Corazon, który w stajni, którą razem z trenerem Szymczukiem prowadzisz, miał świetne wyniki w ubiegłym roku, trzeci w Rulera, wysoko Wiwna. Później przydarzyła mu się chyba niestety kontuzja, wrócił w dobrym stylu, bo wygrał gonitwę uczniowską. Powiedz, jak on się teraz czuje, co tam się działo, czy myślisz, że będzie szedł do przodu, progresował, może jeszcze do czołówki dołączyć i jak widzisz jego szanse dzisiaj pod sporą wagą?
Dzisiaj to powiem tak szczerze, bardzo mocno go liczę. Czuję się dobrze, nie odczuł te, poprzedniego wyścigu. E, można powiedzieć, że w takim naszym słowniku przetkał się e, i czuję się bardzo dobrze.
Jesteś jedną ze właścicielek i sprawczynią tego, że do Polski trafiła wspaniała Jenny of Success. Ostatnio drugie miejsce w rekordowym czasie w nagrodzie Haracza za Emiliano Zapatą. Wspaniały poprzedni sezon. Powiedz, jak po tym wyścigu czuje się Jenny, jakie plany co do niej?
E, Jenny czuje się dobrze, była fizjoterapeutka. E, mięśniowo jest wszystko w porządku, z nogami też, mimo że e, padł rekord wtedy. E, czuję się, powiem, że bardzo dobrze e, kobyłka i teraz kolejny e, będzie Jurewicza, a później Może opuścimy Moszna i pojedziemy gdzieś do Niemiec i wrócimy na Syreny.
Czyli takie krótsze dystanse niż tysiąc sześćset wtedy dla niej. Ona ma niesamowite serce do walki, nawet kiedy koń do niej dochodzi, ona zrobiła ostatnią ćwiartkę dwadzieścia siedem i cztery, to dalej chce walczyć. Rzadko chyba spotyka się konie tak waleczne.
Powiem szczerze, że tak jestem bardzo z niej, z niej dumna, bo nigdy nie miałam takiej walecznej kobyły. Z reguły konie tam pokonane odpuszczały, a ona jednak, mimo że koniom minie, to jednak podnosi się jeszcze raz do walki.
Powiedz jeszcze szybko, bo za chwilę start do gonitwy. Jesteś też hodowczynią. Od jakiej klaczy, po jakim ogierze masz źrebaczka i jak on się chowa?
Mam źrebaka Holly Dolly, to jest klaczka od Harley Wings, Harzant Róż d'Amour po Shamardal i od mojego ukochanego Umberto Caro, który jest w publiczności świetnie znany.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Chcesz jeszcze więcej? Zapraszam na kanał YouTube. Tam relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce, analizy ekspertów i wywiady.